A co z wydawnictwem? Spytał troskliwie. Mówiłaś, że chcesz zmienić. A, daj spokój. Mruknęłam, dając mu tym samym znak, że skończyłam na dzisiaj. Nie wiem, czemu oczy nabiegły mi łzami. Poszłam do swojej łazienki, bo my faktycznie mamy teraz każdy swoją. Ja swój pokój, swoją łazienkę, swoją szafę i Mirek swój pokój, swoją łazienkę, swoją szafę. Ja mam swoje życie, on swoje. A teraz będzie miał swojsze. Pomyślałam żartobliwie, ale do śmiechu to mi nie było. W łazience stałam przed lustrem i patrzyłam na siebie, a sens Mirkowych słów podpełzał mi do rozumu powoli, powoli, żeby wrzasnąć do mnie z całą mocą. Odchodzi od ciebie. Kompletnie zaskoczona, poczułam prawie fizyczny ból. Skuliłam się wewnętrznie i rozpłakałam cicho. Nie miałam pojęcia, czemu płaczę. Może to odruch, że jak złe wieści, to się płacze? Po tej rozmowie Mirek wziął swoją walizeczkę z kosmetyczką i poinformował mnie łaskawie, że w sobotę przyjdzie po resztę swoich rzeczy. Uśmiechnął się jakoś głupawo i zobaczyłam, jak zamykają się drzwi. Kompletnie straciłam grunt pod nogami, poczucie sensu. W kuchni ta miska pełna masy ziemniaczanej z jajkiem już całkiem szczerniała, a mój mąż z 30-letnim stażem małżeńskim pakował się na pewno w tej chwili do samochodu i odjeżdżał. Scena jak z tragikomedii. Agata słuchała mnie uważnie. Powiedział, że w sobotę przyjdzie po swoje rzeczy. To jutro, prawda? Uzmysłowiłam sobie. O kurcze! No jutro. To nie wracaj, zostań u mnie. Przyniosła butelkę wina. No co, nie zaszkodzi, wyjaśniła. W milczeniu wypiłyśmy po dwa kieliszki. Kopnął mnie w dupę jak psa, przemówiłam nagle żałośnie, podlana winem na pusty żołądek, więc weszło mi pod sam dekielek. Wstałam i parodiując Mirka rzuciłam. Odchodzę, kochanie. Siadłam z powrotem. Czujesz się tak, jak chcesz się czuć. Czujesz się jak skopany pies? To dlatego, że nikt cię dawno nie przytulił. Wiesz co? Zrobimy seans. Agata zapaliła świeczkę. Było mi wszystko jedno. Beczałam, czułam się podle. Niech ona coś z tym zrobi. I zrobiła. Przytuliła mnie i powiedziała. Światło świec ściąga duchy zmarłych. Twoja mama na pewno jest tutaj. Jakby mogła, to ona by cię teraz głaskała tak jak ja i mówiła: moja mała dziewczynka, moja Marianna kochana. Mania. Mama mówiła Mania. Mruczę. Dobrze mi. Wzdycham lekko, wreszcie oddycham głęboko, a Agata mówi dalej.
Mania, mądra moja córeczka, wyrosła na taką fajną kobietę. Nie fajną. Czemu nie? Bo jak mama żyła, nie mówiło się fajną. Tego słowa jeszcze nie było. Oj, już mi się język plącze, bo pijaniutka jestem, a tak mi jest dobrze. Chyba faktycznie czuję tu mamę. No, ona by mnie zrozumiała i pocieszyła. Oczywiście, ona doskonale wie, że mówi się fajna, że masz już 50 lat i że ci smutno. Manieczko. I mama mówi ci, że nie możesz nawet myśleć, że cię Mirek kopnął w dupę jak psa. Bo jesteś mądrą, fajną Manią i dasz sobie radę. A teraz śpij. Nie trzeba mi było tego powtarzać dwa razy. Powieki miałam ciężkie, oddech głęboki. Zasypiam nareszcie. Dobrze, że przyszłam do Agaty. Chciałam jej to powiedzieć, ale mi nie wychodziło. Dobrze, że przyszłam tu. Co? Agata pochyliła się nade mną. Nic. Zasnęłam.